Ekipa Piotrostalu zaczyna dzień od śniadania. Posiłek wygląda solidnie, a wnętrze jadalni niczym nie przypomina zakładowej kantyny w Tłuszczu.
Wyspani?
To wyspani, wyspani, wyspani.
Pani, bardzo dobrze się spało. Co tam ci się śniło, Zbyniu, dzisiaj?
No nie powiem, że ty.
Czas porannego relaksu dobiega końca. Do uroczej wiejskiej chaty zbliża się szef we własnej osobie, Piotr zwany Stalowym.
Dzisiaj jesteśmy ponad 200 km od bazy Piotrostalu na Podlasiu. Będziemy robić rozbiórkę, więc będzie się działo. No jak chłopcy? Pojedli, popili?
Pojedli, popili.
Dobra, to ruszamy. Ogień.
Znów coś ciekawego. Dobra. Do boju, panowie.
Po rozbudowanym składzie ekipy nie trudno zgadnąć, że zapowiada się wyjątkowo intensywny bój.
Orły, ogień! Jedziemy!
Już, już!
Sławek, skakuj.
Powiem ci, tyle czasu to jeszcze żeśmy chyba nie wyjeżdżali rano.
10.
Prezesie, co to jest dzisiaj za praca, co tego, co tam będziemy robili?
Dwie takie, można powiedzieć, hale magazynowe mamy do rozbiórki. Trochę może się tam przy chrupaniu zejdzie. Dzisiaj do fajrantu powinno leżeć to. Z palcem nie powiem gdzie. No i jesteśmy.
Nieco skryte wśród starych, dużych drzew hale to zabudowania po dawnym PGR-ze. Istotnie wielkością budzą respekt. Ich łączna powierzchnia to aż 1300 metrów kwadratowych.
Orły! Chodźcie, zobaczymy, co tu jest do zrobienia. Rozplanujemy robotę.
Pewne jest tylko to, że do zrobienia jest dużo. Wiedzę o stanie budynku i potencjalnych zagrożeniach da dopiero dokładna inspekcja.
Panowie, cały nasz zarobek to jest złom, który uzyskamy z tych belek żelbetowych. Belki żelbetowe, jak widać, mają trochę pręta. Piotrze, burzysz i za koleją robisz porządek.
Piotra czeka naprawdę ciężki dzień. Będzie obsługiwał koparkę z zamontowanym na ramieniu sprzętem do kruszenia betonu.
Piotrek, to zjeżdżaj koparką, chrupaka zakładaj i dajemy. Macie kaski?
Mamy.
No to kaski powinny być już na głowie.
Tak jest.
No. I ogień!
Gąsienicowa koparka o masie blisko 30 ton to narzędzie wręcz stworzone do takich akcji. Ramię o zasięgu 18 metrów umożliwi operatorowi pracę w bezpiecznej odległości od zabudowań.
Co tam, Piotrze?
No szefie, zjechałem z uciągu, ale problem mamy, bo nie ma osprzętu na uciągu, ani młotka, ani nożyc. Tylko jedną łyżkę mamy.
Jak to, nie ma chrupaka?
Nie.
Przecież bez chrupaka tutaj nic nie zrobimy.
No łyżką się tego nie da rady zrobić.